Głodno też nie lubię, bo tak naprawdę te, co chcą najwięcej latać, mają najlepsze zdrowie, ukażesz głodówką, więc to kompletnie bez sensu, że te najlepsze gołębie to są te najlepsze, które latają w tej chwili. One miałyby nie jeść, więc te zdechlaki to na pewno już są w gołębniku.
Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dziś trochę o karmieniu, karmach, o młodych, także zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka, co tam u mnie w hodowli słychać. Odpowiadam też na pytania, które mi zadajecie telefonicznie, przez Messengera, WhatsAppa i wszelakie formy kontaktu. Także mnóstwo pytań też o problemy z młodymi, o adeno. Bardzo wiele pytań, nie zawsze wszystkim jestem w stanie odpowiedzieć, od razu oddzwonić, ale w ramach czasu, a czasami tego czasu brakuje, bo po prostu też się swoimi rzeczami trzeba zająć. Musiałbym cały czas wisieć na telefonie, więc będę starał się coś nagrywać na moich filmikach, żeby po prostu można było zobaczyć, co się u mnie dzieje w hodowli. Także zapraszam do oglądania.
Dopóki ojca nie wejdą, no to koniec. Muszę poczekać, aż ojciec zwoła swoje. Teraz będą latać z ojca gołębiami. A to mogę sobie iść do domu. Nie, rozdzielają się. A za pół godziny trzeba będzie karmić. Pytanie od hodowców, na jakiej karmie polecę w lotach gołębi młodych. I powiem tak, no polecę na karmie Pawła Mędrysy, polecę na karmie ID, polecę na karmie Werselagi, tych trzech firm. Tyle, że polecę na karmie Pawła Mędrysy nie tej dla gołębi młodych, która tam jest wyprodukowana. Po prostu zostały mi worki <clears throat> dla gołębi dorosłych. Jak ta karma u mnie się spisywała. Proste powiedzenie takie gołębiarskie: kupujesz gołębie, kup też hodowcę. Tu z karmą Pawła Mędrysy musiałbym jeszcze Pawła Mędrysę wziąć do gołębnika. Znaczy karma fajna, bo dlatego ją zacząłem używać. Fajna, czysta i tak dalej. No ale nie ma złotych środków, złotych karm, złotych sposobów. Albo umie się to robić, umie się karmić, albo się tego nie umie. Nawet tu taka gotowa już praktycznie karma. Nie oszukujmy się, dla osób, które nie potrafią, nie mają wyników, to nie wiedzą dlaczego, mimo że podawali według harmonogramu i tak dalej.
To pewne rzeczy wychodzą, pewne nie wychodzą. Do gołębi młodych <clears throat> po prostu te karmy, które mam dostępne, poniedziałki, czwartki, piątki, soboty, rozpłodówka z ID, miksy z ID, z Werselagi coś. Ja po prostu z tego, co mam, będę sobie mieszał i te karmy dokupię faktycznie, no bo na tych karmach są, na ID są gołąbki wychowane rozpłodowej, dalej ją dostają, przy czym będą do tego dostawać też jeszcze te karmy lotowe, które są do gołębi starych. To samo czy z preparatami, czy ze wszystkim. Po <clears throat> prostu sam będę sobie mieszał tą karmę na oko. Trochę tego, trochę tego i w zależności jak mi się będzie podobać, taka będą by dostawać, więc na intuicję niestety. Niestety, niestety, ciężko do opisania, więc będą ziarna z tych karm, bo ziarno musi być zdrowe. I tu najważniejsze chodzi, żeby te ziarno były zdrowe, ale tu tak wszyscy, no niestety nie ma złotego środka, że rzucimy się na jakieś środki, preparaty, które nam cudowny środek nam pomoże. Będzie super wow i nie wiadomo co. Nie ma super karm. Pewnie wziąłbym Bayersa, którego nigdy nie używałem. Pewnie też bym sobie jakoś z nim poradził. Też pewnie by leciały. Ktoś leci na MDM-ie, jest taniej. Ktoś leci, nie wiem, na jeszcze jakichś innych karmach. Nie miałem tych u nas akurat jeszcze MDM z tych polskich jest tak. Także myślę, że jakość ziaren jest ważna, ale no nie jest to takie proste, że weźmiesz jakąś karmę i zaraz zrobisz mistrza na tej karmie, bo ją ktoś tam używa. No niestety tak to nie działa w taki prosty sposób. Jest to dużo bardziej skomplikowane, więc tyle odnośnie karm, będę sobie mieszał je po swojemu. Ja karmię dużo. Na filmach wszyscy mają tak głodne młode, że im sznurówki rozwiązują, zabijają się o karmę. U mnie to jest trochę inaczej. Ja karmię akurat mocno, do oporu, no inaczej. Jeszcze 4 latają, a moje już pod gołębnikiem sobie zbierają. <clears throat> Ja nie lubię głodnych gołębi, bo one i tak jak się ich przyciśnie, to sobie pod gołębnikiem nazbierają, więc Więc ja lubię im dać jeść, ale dlatego ta nauka wchodzenia jest przez mękę. Muszę nadrobić po prostu ten czas, kiedy nie miałem czasu i musiałem je olewać i od razu się nie nauczyły fajnie wchodzić, no to teraz trzeba cierpieć. Wylądowały. Teraz pokażę, co się dzieje. O, one tu po prostu sobie zbierają. O, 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 jejku, aż się fechtnęły. Tam pod gołębnikiem siedzi. Te trawki tu oszkubują, strasznie lubią zjadać. Ten rzepak świeży. Te listki świeże zbierają. Powinienem chyba im coś sadzić pod gołębnikiem, żeby sobie obdziobywały. No i tyle jeszcze nie weszło. Ale masa nie weszła. No a te tutaj <clears throat> weszły i czekają. Także karmimy. O, woda jest. To najważniejsze. O, i wcinają. Pać, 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 pać. Pać, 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 pać. Ale pięknie dudni. Pać, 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 pać. Pać, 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 pać. Pać, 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 pać. A po prostu nie umią wejść. O, kombinują. Koń pod górkę. Pać, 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 pać. Niby by chciały. Niby nie umieją. Przez to wchodzić. Pać, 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 pać. Pać, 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 pać. Pać, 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 Peć, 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 peć. A ten rudy nigdy nie umie wejść. Peć, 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 peć. Ciekawe, czy wszystkie już wylądowały. Tak się lituję po prostu i im otwieram z boku. Może nie powinienem, ale chcę też je zawołać, żeby były w gołębniku i mieć święty spokój, jak to się mówi. Bardzo powoli ten proces nauki przebiega. Jeszcze przyleciały. Chodź, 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 chodź. A kolejny rudzielec. Tłuściutkie rudzielce nie chcą przechodzić przez to. Chodź, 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 chodź. O właśnie. Tego chcemy uniknąć. Tak się zastanowię, ile tej młodzieży jest, a ile z nich potem jest dwulatków. Garstka. O, to jest samiczka, która wróciła z ostatniego zewenu. Doleciała. Wasze samczyk tu jest. Też go nie przerzuciłem. No, tam jakiś ospinkowany. Chyba obcy. Widać, że ma numer telefonu, trzeba będzie zadzwonić.
No i młodzież na luźnym popołudniowym oblocie. Wygląda to tak, że otwieram im i sobie wychodzą. Tamte coś wysoko latają. One się co chwilę też straszą, startują. <clears throat> Tamte nie wiem czemu coś ich postraszyło. Niespecjalnie to lubię, żeby jak już chcę zamykać, żeby latały, bo wolałbym je po prostu ściągnąć do gołębnika. Gdy brakło, ja najpierw je wołam, a później dopiero karmię, jak już są w środku, bo część i tak na polu zostanie. Ale część tu jest w środku. Mają otwarte, o tak to wygląda. A teraz je zawołam. Chodź, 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 chodź. Przymkniemy. Przymkniemy, ale na takiej zasadzie, że umią wchodzić. O, chodźcie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, nie chcą za bardzo. O. Idziecie? Chodź, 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 chodź. Chcę, żeby mi wchodziły przez to. Wody brakło, więc najpierw wodę przyniosę. Chodź, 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 chodź. No, po piętach mnie szkrobią. O, po palcach będziecie dziobać. Który mnie dziobnął po palcach? Tak? Który? A? No, to by chciały mnie dziobnąć. Chcą mnie zaatakować. Świnia jest najlepszy, on przez drzwi wchodzi. Teraz zeskoczył chyba na klapę, ale idziemy wołać. O, i elegancko. Jedzą. Piją, coś tam jeszcze przyleciało. Chodź, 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 chodź. Tak, coś tam jeszcze skacze. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. A idziesz, świniaku? No, nie denerwuj mnie. Już zamknąłem, żeby na pole nie umiałem wychodzić. No, zlitowałem się, ale nie chcę ich potem na polu pogubić.